Dzień dobry wszystkim!
Dzień dobry wszystkim.
Jedziemy na rynek! Jesteśmy już na mieście i dzisiaj chcemy Wam pokazać miejsca, które fajnie jest odwiedzić zimą w Krakowie. I co Wam chcę od razu powiedzieć, to to nie jest odcinek w stylu Wersow, gdzie będzie mnóstwo atrakcji, będziemy Wam pokazywać masę różnych miejsc, tylko to jest taki nasz luźniejszy dzień i po prostu będziemy robić to, co i tak byśmy robili i przy okazji Wam to nagramy i pokażemy. I pierwszym takim miejscem, według mnie, fajnie jest zobaczyć w tygodniu, zwłaszcza bo jest tak pusto, to jest tutaj Wisełka, ten teren i przejść, fajnie jest się przejść koło Wawelu, pod Wawelem albo wejść sobie na górę i zobaczyć. Cienias.
Już nie chciałem w ciebie trafić. Prosto na ciebie. Jakbym rzucił mocniej, czego nie chciałem zrobić, to by trafiło ci w aparat i potem byś na mnie krzyczała.
No.
Dlatego tego nie zrobiłem.
Jakby się rozbił obiektyw, to nie wiem, co bym ci zrobiła. Nie pamiętam, kiedy ostatnio Kraków był taki ośnieżony, biały.
Biały.
W tamtym roku tak nie było.
No już przestaje być biały, bo już wszystko zaczyna się roztapiać, więc jest coraz bardziej szaro.
Taki piękny Wawel.
Tą trasą często sobie chodzimy właśnie.
Już wiecie, Wawel, Wisełka, na rynek.
Dokładnie. I często zahaczamy o taką księgarnię, do której dzisiaj też musimy pójść. Tutaj, jak zobaczycie, macie piękną ozdobę świąteczną z żyrafami, która Klaudii się nie podoba.
Nie mówię, że mi się nie podoba, ale co żyrafa ma wspólnego ze świętami? Tam nie ma, tam było ciepło, ale chyba tam nie ma żyraf.
Podoba ci się już? Nie mam pojęcia.
Żyrafy są na sawannie, nie?
Nie mam pojęcia.
To Jezus się nie urodził na sawannie. Już wiemy, o co chodzi z tymi żyrafami. Znaczy, dalej to dla mnie nie ma w ogóle żadnego związku ze świętami, ale te żyrafy nawiązują do arrasów, które są na Wawelu.
Czekaj.
Arrasy to te takie dywany na ścianach.
Ustaw się ładnie. Jeszcze raz. Kolejnym naszym punktem godnym polecenia jest skład tanich książek, czyli księgarnia w Krakowie, która naszym zdaniem jest chyba jedną z najlepszych. Jest to na ulicy Grodzkiej pięćdziesiąt, znaczy obok pięćdziesiątki, bo pięćdziesiąt to jest chyba Harry Potter. Także dosyć blisko Harry'ego Pottera.
Mamy całą siatę książek z tej księgarni. Pięć książek i zapłaciliśmy za nie sześćdziesiąt coś złotych. To, co zauważyłam, to w tej księgarni już podrożały te książki. Są takie pewnie połowa tej ceny, co w normalnych księgarniach. Ale mi się udało wyszperać takie za dziesięć albo trochę mniej niż dziesięć, więc fajnie. Jedną książkę mamy dla siebie, a cała reszta jest dla mojej babci, Na prezent dla niej, dlatego że ona pochłania książki i jak ona mówi, książka to jest jej najlepszy przyjaciel.
Wow. Nice. Jesteśmy w kolejnym miejscu, czyli na rynku w Krakowie, który warto odwiedzić, łącznie z jarmarkiem, który też jest tutaj na rynku. W poprzednich latach był tutaj, na tej części, a teraz jest po drugiej stronie Sukiennic, ale tutaj dalej została choinka, pod którą zaraz sobie podejdziemy.
Jest choinka krakowska. A nawet mi się podoba, powiem ci. I czekamy, aż się zaświeci. To pewnie za chwilę, za jakieś dziesięć minut.
<laughs> I tak będziemy tak stać. Tak?
A teraz idziemy tam, czyli w kierunku jarmarku. Bo tak jak wam Witek mówił, zawsze był po tej stronie co kościół mariacki i choinka, a teraz jest po drugiej stronie. Ceny tutaj, no to tak jak widzicie, pierogi trzydzieści cztery, zupy dziesięć piętnaście. Drogo, ale znośnie. Chciałabym podsumować. Na jarmarku jest bardzo drogo. Zmieniam zdanie, bo ja widziałam tylko te, wiecie, górne ceny i tam było dziesięć piętnaście złotych, ale niżej były ceny fasolki po bretońsku, jakichś innych zup i one kosztowały trzydzieści złotych, no to to jest kosmos. Pierogi, no to to jest cena znośna, bo dwanaście sztuk trzydzieści cztery złote to, to jest dużo, ale jeszcze jest okej. Ale na przykład takie jabłko w czekoladzie dwadzieścia złotych, to dla mnie to jest bardzo dużo.
Hałwa.
Oscypek!
O, stypek to masakra.
Oscypek, taki zwykły sam, siedem złotych, ten malutki. A y, z żurawiną osiem, z boczkiem i żurawiną dziewięć.
Nie, nie, nie.
Bez żurawiny?
Samym bez żurawiny. <laughs>
Aha, z samym boczkiem dziewięć. A y, chałwa też droga, takie słodycze wiadomo, że to drogie.
I chałwa jeszcze była, taka, że no.
Jest drożej niż przed pandemią.
Rok temu.
Bo właśnie, bo w tamtym roku nie pamiętam.
No.
I jeszcze co chciałam powiedzieć, że mi osobiście bardziej się podobało, jak jarmark był po tamtej stronie.
Mi tak samo.
Nie po tej. Po tej jest jakoś tak mniej klimatycznie. Średniawka.
Mi się wydaje w ogóle, że chyba klimat robił też mariacki. W sensie i w ogóle tamten kącik, że się wchodziło z Floriańskiej, która była cały czas oświetlona i
Tak, bo tamta... No. Tak, bo właśnie tam jest Floriańska, która jest cała oświetlona. Nawet jak się wchodzi od y, Grodzkiej, to tamta Grodzka też jest oświetlona. Y, Później się wchodzi, jest choinka, y, kościół mariacki, sukiennice, a ta strona jest zawsze taka, wiecie, skromniejsza, biedniejsza, no.
tak jest po prostu.
Tak jest, no i tutaj już nie ma takiego wow. No i zawsze właśnie po tej stronie był ten jarmark i to naprawdę niesamowicie wyglądało. Ten jarmark był taki klimatyczny.
I teraz ostatnia nasza miejscówka, czyli burgerownia Antler, która znajduje się za mną. To jest chyba jedna z najlepszych. W sensie taka nam topka.
Według mnie to jest po prostu, tak, to są przepyszne burgery, naprawdę.
Pyszności po prostu.
No, bardzo polecamy.
I właśnie zaraz tam wejdziemy, żeby zjeść i to będzie nasz ostatni dzisiejszy punkt. Na rogu ulicy Wiślnej i Gołębiej się znajduje.
I będziemy sobie brać, znaczy już wzięliśmy, Calgary i Montreal. A ten Montreal jest tak pyszny. Za każdym razem jak tu jesteśmy, to bierzemy. Naprawdę przepyszne. Witam Was już z mieszkania. Ja wróciłam, Witek nie wrócił, dlatego że on e, poszedł jeszcze prowadzić zajęcia. I chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Chcę Wam pokazać te książki, które kupiliśmy dla mojej babci. To jest dla nas. I e, myślałam, że wzięliśmy pięć książek łącznie, a okazało się, że sześć. I tutaj macie przykładową cenę. Taka książka dwanaście złotych. Tyle, że teraz jest już tak, że no trzeba się tam naprawdę naszukać, żeby znaleźć tak niskie ceny, bo większość to jest tak około dwudziestu złotych. Witek teraz prowadzi zajęcia i pomyślałam, że w tym czasie, kiedy jego nie ma, to ja spakuję nas na wyjazd w Bieszczady. Spakuję nasze walizki, ale planuję też zapakować już wszystkie prezenty i pomyślałam, że teraz na szybko pokażę Wam, co kupiliśmy na święta, ale tu są nie tylko prezenty, które my kupiliśmy dla naszych rodziców i rodziny, ale też prezenty, które ja kupowałam na zlecenie mojej mamy, na zlecenie mojego taty, dla różnych innych osób i pomyślałam, no bo teraz już jak to widzicie, to jest jakiś czas po świętach, ale pomyślałam, że możecie sobie zapisać ten film i mieć jakieś pomysły na przyszły rok, na prezenty dla różnych osób. Tyle, że nie będę Wam mówić dokładnie za ile i gdzie coś kupiłam, tylko wiecie, tak mniej więcej pokażę, co to za prezenty. Pierwszy pomysł na prezent to jest pomysł na prezent dla dziecka, tak do dziesięciu lat. Właściwie bardzo podobne rzeczy Witek kupił swojemu chrześniakowi, tylko że już ich nie mamy, bo te rzeczy zostały wysłane właśnie dla chrześniaka Witka. Są to różne gry. Play-Doh, zestaw Play-Doh fryzjer. I Witek dla chrześniaka kupił też zestaw Play-Doh, chyba grillowanie. Do tego zestawu Play-Doh jest jeszcze taki fajny zestaw warsztat mydlarski. Tutaj się robi chyba mydła, kule do kąpieli, a Zuzia uwielbia jakieś takie kule do kąpieli, sole, różne takie rzeczy. Tak szczerze to sama mam nadzieję, że się z nią tym pobawię. I tutaj takie dodatki, bo znalazłam po prostu, były bardzo tanie w Sinsaju. Bluza, opaska. Kolejne rzeczy to też Wam pokażę od razu takie, których my nie dajemy, my nie kupowaliśmy, to znaczy my kupiliśmy, a oni nam oddają za to hajs. Część prezentu dla mojego taty, bo część moja mama zamawiała i przyszło po prostu tam do domu. I y, znalazłam fajne perfumy Tommy'ego Hilfigera. A jeżeli chodzi o prezent dla mojej mamy, to całość jest u mnie, ale tato mi oddaje później hajs za Tą część, którą on kupował. Perfumy Nivea. Jestem w ogóle ich mega ciekawa. Miałam dla siebie zamawiać, ale stwierdziłam, że najpierw moja mama spróbuje, powącham u niej, czy faktycznie pachną tak jak krem Nivea i jak coś, to sobie też zamówię. Puder z Fenty Beauty, podkład z doktor Ireny Eris, Urban Glow. Kolejna rzecz to dodatek do prezentu od moich rodziców dla moich braci. Dwupak majtek z Pumy, bokserki z Pumy i do tego, żeby się podzielili, znalazłam taki czteropak też bokserek. Nie mam pojęcia, co to za firma, w T K Maxie wybierałam. Kolejne to zestaw książek dla mojej babci. Tutaj dodatek do prezentu dla kogoś to e, taki pojemnik na herbaty. Pokażę Wam od razu mój prezent, o, taki dodatek do prezentu od moich rodziców i moich braci. Powiedziałam, że ja chcę sobie sama wybrać, więc y, ja sobie sama zamówiłam, oni dali na to pieniądze. Zamówiłam sobie pasek i dwie piżamki, taką w kropeczki, spodenki y, i koszulka. I druga piżama to taka biała, piękna, jest taka, nie wiem, to jest kolor bardziej ekri niż biały. Y, tutaj taka koszulka z falbanką na ramionczkach i spodenki też z falbanką. To jest rozmiar X S, mierzyłam to, ale powiem Wam, że nawet duża ta X S-ka. Ale to nie całość od nich, bo jeszcze wybrałam sobie y, zestaw kosmetyków do pielęgnacji. Krem z filtrem z Ziaja, kwas hialuronowy z Revoxa, retinol zero przecinek dwadzieścia pięć procent z Nacomi, serum z witaminą C też z Nacomi. I to tyle rzeczy z tych, które raczej oni kupowali, za które oni płacili. Teraz to, co my z Witkiem kupiliśmy. Dla mojej mamy kupiłam bardzo podobny zestaw kosmetyków do pielęgnacji jak dla siebie, tylko że jej nie wzięłam kremu z filtrem tak jak dla siebie, a serum y, z niacynamidem i cynkiem. Dla mojego taty piżamę Supermana i skarpetki też z Supermana. Dla mojego brata Kamila kupiłam słuchawki y, z J B L-a, to jest Tune pięćset i one są bardzo niedrogie, bo one kosztują sto, sto coś złotych, yy, ale mają super dźwięk, bo ja mam te same słuchawki i one są świetne, naprawdę są super. Dla mojego drugiego brata Kuby yy, zrobiłam taki koszyczek. W tym koszyczku są świeczki, bo on ostatnio bardzo polubił świeczki. Od razu też pokażę, co Witek kupował dla swojej rodziny, dlatego że skoro to już będę pakować, to po co on ma wam to pokazywać? Dla Witka mamy, właściwie to ja też wybierałam po części, on mi pomagał. Jest takie pudło rzeczy różnych z Sinsaya. Skarpetki świąteczne, kubeczki świąteczne, dwa są takie i jeden kubeczek jest taki, też taki świąteczny w pingwinki, żeby Witka mama miała do pracy. On jest ceramiczny i tutaj ma tą zatyczkę silikonową. I jeszcze do tego wszystkiego jest taka bluza świąteczna.
Kolejnym prezentem, tylko tutaj to jest tak naprawdę dodatek do prezentu, dlatego że część prezentu daje Witka mama, a część prezentu Witek. I to jest dla Witka dziadków. Tutaj jest taki zestaw piw, dlatego że e, Witka dziadek, Witka dziewięćdziesięcio, chyba pięcioletni dziadek, tak? On lubi e, testować różne piwa. I już prawie ostatnie, to też są takie dodatki do prezentów. Dla Witka cioci jest wino. Do tego jeszcze kupiliśmy takie deski w Action, kamienne. Nie wiemy, komu będziemy je dawać, będziemy później myśleć. Pewnie mojej mamie, Witka mamie, nie wiem, cioci Witka. Taka deseczka. Dwie takie podłużne. No i ostatnie takie dodatki do prezentów to świeczki. I tyle. Guzik, nie tyle. To dla mojej babci kupiłam takie wzium do kawy. E, do kawy, do mleka, no spieniacz, o, brakło mi tego słowa, spieniacz, bo spodobało jej się u nas. I dla moich rodziców szklanki z Ikei, te wiecie, takie klasyczne szklanki z Ikei, one są takie wysokie, a tutaj jest wersja niższa. Kiedyś na pierwszy raz chyba kupowałam jakiś prezent moim rodzicom na święta i kupiłam im, tak jak teraz właśnie dla każdego z osobna, i wspólny kupiłam szklanki. Te takie typowe, wysokie szklanki z Ikei, dlatego że my mieliśmy i nam się świetnie sprawdzały i pomyślałam, że im też kupię. Najpierw mnie bardzo wyśmiali za ten prezent, bo że <laughs> szklanki? Mamy szklanki w domu. A później każdy korzystał z tych szklanek i bardzo im się spodobały. Później kupowałam im właśnie jakieś kubki, em, kieliszki do szampana, to czego u mnie w domu brakowało, bo się non-stop tłukło. No i teraz pomyślałam, że jak już mają te wysokie szklanki, to kupię też niskie, bo one też się fajnie sprawdzają. My też mamy i wysokie, i niskie. I teraz to już naprawdę koniec tych prezentów. I teraz mam to wszystko do spakowania. Część już zapakowałam i zapakowałam to w ten sposób. Reszta będzie tak samo, ale już nie chce mi się tego dogrywać. Witam dwudziestego trzeciego grudnia rano o ósmej. Właściwie wstałam przed ósmą i już zabrałam się za pieczenie ciast, babeczek. Pokażę Wam, z jakich przepisów korzystam. TikTok, mini serniczki, a drugi to ten szyszkowy król. Ciasta i mini serniczki gotowe. Idziemy w Bieszczady!
Eee, święta!
Uuu.
Uuu.
Tak szczerze to ja w ogóle nie czuję tego klimatu w tym roku.
Ja kompletnie tak samo.
Pierwsze w tym roku drwale. Pychotka. Wzięliśmy sobie na ostro i do tego fryteczki.
Aha.
Testujemy, czy są tak samo dobre jak w tamtym roku.
Już jedną choinkę ubierałam, a teraz kolejna czekała na mnie w Bezmiałowej. A i mamy dzisiaj Wigilię, więc tradycji stało się zadość, bo pamiętam, że jeszcze trzy lata temu albo dwa lata temu właśnie razem z Kubą, z moim bratem, e, ubieraliśmy co roku w Wigilię choinkę. Albo dwudziestego trzeciego grudnia, zależy jak przyjechałam. A to powód, dla którego nie lubię świerków. Kolejny minus świerka to to, że krwawie, dlatego że to tak kłuje, mani jeszcze nie zrobiony.